Bardzo prosimy.
<clears throat> Witam Państwa bardzo serdecznie. Na początek chciałbym podziękować za zaproszenie po raz kolejny w roli prelegenta na ósmą już edycję konferencji Lumen. Jest to dla mnie oraz instytucji, którą reprezentuję, szczególny zaszczyt, zważywszy, iż moja prezentacja jest jedną z pierwszych podczas konferencji. Jak to zwykle bywa w stosunku do tego typu inaugurujących wystąpień, istnieje w stosunku do nich takie swoiste oczekiwanie, iż dostarczą one pewnej dozy refleksji, może wręcz inspiracji na dalszą część naszych spotkań. Dlatego chcąc przynajmniej częściowo sprostać temu oczekiwaniu, chciałbym zaprezentować Państwu pewne interesujące w moim przekonaniu wnioski pochodzące z analiz przygotowanych z centralnych systemów, które wytwarzamy w instytucie, opracowane przez naszych badaczy. Na początek chciałbym wspomnieć o roli instytucji, którą mam zaszczyt współzarządzać, jako w pewien sposób uprawnionej czy wręcz predestynowanej do tego, by stawiać pod refleksję, by stawiać pytania dotyczące stanu nauki i szkolnictwa wyższego w naszym kraju z racji ponad 30-letniego doświadczenia w tym zakresie. I żeby odwołać się tutaj do konkretnego przykładu, do konkretnego, można powiedzieć, dziedzictwa z tym związanego, chciałem przywołać taki system Baza Nauka Polska, który przez te ostatnie dekady stanowił takie swoiste źródło odniesienia, taką wizytówkę instytucji naukowych, również naukowców polskich i ich dorobku. W chwili obecnej ta baza ma już taki charakter bardziej archiwalny, została ona włączona do systemu POL-ON, który można też powiedzieć w naturalny sposób kontynuuje to dziedzictwo. Natomiast jak słyszeli Państwo w wystąpieniu chociażby pani minister Justyny Orłowskiej, jest w planach Ministerstwa Edukacji i Nauki chęć przynajmniej częściowej reaktywacji tego zbioru poprzez taki projekt Ludzie Nauki 2.0, o którym będziecie Państwo mogli się więcej dowiedzieć w dalszej części konferencji, w szczególności w trakcie wystąpienia pana Łukasza Wawera, zastępcy dyrektora Centrum Transformacji Cyfrowej MEiN, który powie też więcej o planach związanych z cyfryzacją naszego obszaru. Generalnie rzecz biorąc, percepcja dorobku i osiągnięć instytucji, którą reprezentuję, osiągnięć OPI jest w dużej mierze uwarunkowana usługami i systemami informatycznymi, które wytwarzamy dla państwa. Naszą misją w tym zakresie jest właśnie dostarczanie systemów, które optymalizują procesy w tym obszarze szkolnictwa wyższego i nauki w formie publicznej, takich systemów, które można powiedzieć zmieniają tą rzeczywistość cyfrową, w której funkcjonujemy. Jako takie z bogatego portfolio wielu aplikacji chciałbym przywołać chociażby jednolity system antyplagiatowy, Systemy zajmujące się obsługą szeroko rozumianych postępowań konkursowych, postępowań związanych z przyznawaniem grantów, takie jak chociażby system OSF, istniejący od roku 2005, systemy dla Narodowej Agencji Wymiany Akademickiej, również Agencji Badań Medycznych, otwartą platformę e-learningową Navoica.pl oraz właśnie systemy zajmujące się raportowaniem czy sprawozdawaniem danych i ich analizą, takie jak Polon, Radon, ELA, również system ewaluacji dorobku naukowego, o których powiem trochę więcej podczas dalszej części mojego wystąpienia. I do realizacji tych celów wykorzystujemy nasz potencjał znajdujący się w całości w instytucie, czyli to jest zarówno potencjał kadrowy, jeżeli chodzi o IT, jak i również infrastrukturę, na której te systemy są udostępniane po to, by zapewnić im odpowiedni poziom bezpieczeństwa i niezawodności. W sposób interdyscyplinarny też łączymy to z naszym potencjałem naukowo-badawczym, jakim jest w szczególności tutaj obszar sztucznej inteligencji, chociażby przetwarzanie języka naturalnego, ale również socjologia, data science i właśnie te kwestie związane z badaniami, które chciałbym zaakcentować jako jedną z mocnych stron OPI. Celem mojej prezentacji jest próba odpowiedzi na pytanie o celowość raportowania danych do systemów centralnych i o wynikające z tego faktu korzyści. Można powiedzieć, że to pytanie jest troszeczkę przewrotne, zważywszy na znany skądinąd fakt, iż to raportowanie też ma, czy sprawozdawanie taki charakter obligatoryjny, wynika z obowiązków prawnych. Natomiast moją intencją jest przekonanie Państwa, iż te korzyści nie dotyczą tylko i wyłącznie instytucji centralnych i zaspokajania ich potrzeb informacyjnych, ale te korzyści dotyczą nas wszystkich, dotyczą ogółu środowiska i społeczeństwa, zwłaszcza że model, który stosujemy w Polsce w odniesieniu do danych, jest dosyć unikalny też w skali międzynarodowej. To znaczy poziom ich centralizacji, zakres tych danych, poziom ich złożoności jest na tyle duży, że powinniśmy, i jest to na tyle ambitne podejście, że powinniśmy w taki adekwatny sposób również formułować oczekiwania co do wynikających z tego przetwarzania i zbierania tych informacji celów. I żeby najlepiej te cele zobrazować, czy te korzyści, chciałbym odwołać się do takiego scenariusza, jakby tych centralnych systemów, centralnych rejestrów nie było. Wydaje mi się, że nie jest to trudne, bo taka sytuacja miała miejsce jeszcze bez mała parę lat temu w wielu obszarach, które widzicie Państwo w chwili obecnej na slajdzie. Takie rozwiązanie też, można powiedzieć, nie jest dominujące, jeżeli chodzi o pozostałe sfery tych systemów administracji rządowej. Myślę, że z tej jakby tutaj bogatej listy procesów najlepiej jako pewien przykład tych wymiernych korzyści przywołać chociażby dwa. Pierwszym z nich jest raportowanie danych na potrzeby statystyki publicznej. I tutaj można odwołać się do takiego scenariusza, który miał miejsce w przeszłości, czyli poprzednio te dane były zbierane w sposób taki indywidualny, na uczelniach były raportowane według określonej metodologii, później były przekazywane do Głównego Urzędu Statystycznego, na podstawie tego były agregowane i były formułowane pewne daleko idące wnioski co do zjawisk z tego obszaru i te wnioski zostały dosyć znacząco zweryfikowane, czy można powiedzieć uwiarygodnione w momencie pojawienia się systemu POL-ON, czyli takie wskaźniki określające chociażby liczbę studentów, poziom scholaryzacji zostały tutaj poddane właśnie tej weryfikacji. Jako kolejny przykład chciałbym przywołać proces związany z raportowaniem danych na potrzeby ewaluacji działalności naukowej. W poprzednich ewaluacjach mieliśmy do czynienia z taką sytuacją, gdzie dane masowo były zbierane i raportowane właśnie z okresu czteroletniego w postaci tak zwanej ankiety jednostki. Później to przekładało się na kategorie, natomiast ich wykorzystanie, zwłaszcza w tej formie wiedzy i pewnej refleksji na temat stanu nauki, no jakby nie było aż tak powszechne. Od ostatniej ewaluacji przeszliśmy już bardziej na taki model właśnie zintegrowany. I mogę zapewnić Państwa, tak jak mówiła zresztą pani minister na początku, iż taki cel nam będzie przyświecał również przy budowie kolejnych usług, to znaczy staramy się wdrażać taką złotą maksymę w stosunku do danych, żeby wprowadzać je raz, a wykorzystywać wielokrotnie. Będziecie Państwo mieli okazję poznać w dalszej części konferencji kolejne przykłady tego typu rozwiązań, które właśnie mają na celu zdyskontować ten potencjał danych. Ja w swojej prezentacji przywołam pokrótce tylko jeden scenariusz, jedną architekturę informacji, którą udało nam się wspólnie tutaj wdrożyć i osiągnąć z Państwem w kontekście właśnie takiego ekosystemu odpowiedzialnego za ewaluację działalności naukowej. Ten ekosystem składa się jakby z wielu elementów, z wielu warstw. Jedną z nich, w moim przekonaniu wręcz najistotniejszą, jest to, co się wydarzyło tak naprawdę u Państwa w instytucjach, u Państwa w podmiotach, czyli ten poziom transformacji cyfrowej, czy wręcz rewolucji, która tutaj zaszła w dosyć krótkim okresie czasu, jest naprawdę imponujący i jako jeden z niewielu nie był uwarunkowany tylko i wyłącznie pandemią, tylko właśnie ewaluacja w pewien sposób zainicjowała czy stymulowała takie procesy, żeby zbierać dane, żeby je analizować i żeby na ich podstawie tworzyć te strategie czy decyzje związane z politykami w podmiotach naukowych. To oczywiście w naturalny sposób wywiera pewne oczekiwania, pewną presję na rejestry centralne, które przechodzą na taki model bardziej mikrousługowy, raportowania w sposób maszynowy tej wymiany informacji. Natomiast największą wartość dodaną osiągamy poprzez integrację tych danych i poprzez zwracanie ich w formie określonych usług. I jako takie dwie konkretne usługi, które właśnie stanowią ten efekt, chciałbym przywołać aplikację SEDN, system ewaluacji dorobku naukowego, która będzie już takim trwałym systemem czy trwałą platformą do tego, żeby proces ewaluacji w Polsce realizować, bez względu na to, jakie będą tutaj stosowane kryteria, oraz platformę Radon, która będzie służyła nam do tego, by dzielić się z Państwem wiedzą i właśnie tymi danymi, które zostały przez Państwa zaraportowane. Żeby to zrobić, żeby to osiągnąć w sposób jak najbardziej efektywny, najlepiej odwołać się do pewnych standardów, pewnych wzorców, pewnych trendów związanych z przetwarzaniem danych i jako takie u podstaw systemów wytwarzanych w OPI leżą przede wszystkim trzy główne paradygmaty, można powiedzieć. Pierwszym z nich jest tworzenie polityki naukowej opartej na danych i tutaj myślę, że jakby nie muszę Państwa przekonywać, że właśnie system POL-ON jest już taką bezpośrednią tego implementacją. Mówimy w końcu o procesach związanych z przyznawaniem subwencji, z ewaluacją, czy jakby wszystkich tych procesach, które na poziomie rządowym są podejmowane i to jest wykonywane w oparciu o dane, w oparciu o algorytmy. Kolejnym istotnym trendem jest otwieranie danych rządowych, czyli dzielenie się nimi ze społeczeństwem i jako taką praktyczną odpowiedź na to ze strony naszego instytutu uznajemy platformy Radon oraz ELA. Natomiast same dane też muszą spełniać określone standardy, żeby właśnie osiągnąć tą wartość dodaną i tutaj takim modelem, takim wzorcem jest standard FAIR, który wymaga w stosunku do danych, by były one łatwe do znalezienia, dostępne, interoperacyjne, czyli żeby istniała możliwość łączenia ich z różnymi innymi zbiorami oraz reużywalne. I właśnie ten standard jest dosyć mocno wpisany to, co w moim przekonaniu będzie też jakby tym kolejnym etapem rozwoju, kolejną, może nie rewolucją, ale kolejną bardzo istotną zmianą na wielu płaszczyznach w naszym środowisku, czyli całą kwestię związaną z wdrażaniem polityki otwartej nauki. Ja tutaj nie chcę odnosić się do tych obszarów, które nie dotyczą informatyki, czyli obszarów związanych z kształtowaniem rynku wydawniczego, czy publikacji, czy w ogóle szeroko rozumianych decyzji naukowych. Natomiast w kontekście stricte informatycznym i stricte związanym z przetwarzaniem danych chciałem zwrócić Państwa uwagę na taką inicjatywę European Science Cloud, która właśnie ma na celu agregację tych zbiorów, agregację również danych badawczych, agregację metadanych, po to, by stworzyć taki swoisty parasol usług i narzędzi, które mają popularyzować otwartą naukę, które mają tutaj dostarczać odpowiednią wiedzę. I mogę zapowiedzieć też, korzystając z okazji, iż na prośbę ministerstwa będziemy w najbliższym czasie prowadzili takie pogłębione badanie tego, jak stan wdrażania otwartej nauki wygląda na chwilę obecną w Polsce i w jakim kierunku powinien on podążać. Przechodząc już do konkretnych aspektów związanych z przetwarzaniem danych i konkretnych wniosków, chciałbym przedstawić Państwu platformę analityczną Radon, raporty analizy danych. We współczesnym świecie przetwarzanie informacji przy tej zmienności, która ma miejsce, no jakby obarczone jest tym ryzykiem, że te dane się bardzo często dezaktualizują, wnioski się dezaktualizują. Także nie mam do czynienia tylko i wyłącznie z wiarygodnością tych informacji, ale też ważna jest szybkość, ważna jest dostępność.
Do samodzielnej też eksploracji. I informatyka jest tutaj najlepszą odpowiedzią na tego typu problemy, na tego typu potrzeby i właśnie taką ideę staramy się realizować poprzez otwartą platformę Radon, która składa się z takich trzech głównych komponentów. Pierwszy z nich jest dostęp bezpośrednio do danych, które Państwo zaraportowali, czyli do wiarygodnych informacji, rejestrów. Również w takim modelu bardziej technicznym, czyli możliwość integrowania system to system, czyli w sposób maszynowy, ale również poprzez interfejs użytkownika. Taką częścią najbardziej atrakcyjną i dającą też największe możliwości, w którą będziemy tutaj inwestować nasz czas i zasoby, jest możliwość samodzielnej eksploracji danych poprzez różnego typu interaktywne raporty, zestawienia oraz kolejnym elementem jest sama publikacja naszych ekspertyz czy wyników badań naszych naukowców, naszych analityków. Na chwilę obecną platforma w dużej mierze w kontekście tych interaktywnych raportów wspiera ten obszar dydaktyki szkolnictwa wyższego. Możecie Państwo jakby samodzielnie dokonać pewnych analiz w zakresie właśnie tych miar określających liczbę studentów czy wiele innych zjawisk z tym związanych i porównywać je ze sobą, porównywać w kontekście uczelni, porównywać też w kontekście różnego typu zmiennych i wymiarów. W najbliższym czasie przewidujemy jakby ciągłe rozbudowywanie tej platformy również w tym obszarze. Jeszcze w tym roku zakładamy, że ten system zostanie wzbogacony chociażby o informacje związane z kierunkami studiów, z liczbą kandydatów na studia. Te wszystkie dane będzie można właśnie w taki sposób interaktywny i bezpośredni pobierać i porównywać ze sobą albo korzystając bezpośrednio z naszej platformy. Natomiast ogólny trend, który sobie nakreśliliśmy tutaj wspólnie z ministerstwem, to uzupełnienie tej platformy również o ten obszar naukowy, naukometryczny. I jako przykłady pewnych statystyk, pewnych miar, pewnych wskaźników, które budujemy dla Państwa, są chociażby te związane z produktywnością naukowców w publikowaniu wyników badań, efektywnością uczelni i instytucji naukowych w pozyskiwaniu grantów, chociażby z Narodowego Centrum Nauki oraz aktywnością patentową. To są jedne z wielu takich przykładów, które chcielibyśmy w najbliższym czasie, czy w niedługim czasie Państwu zaprezentować. I oczywiście dalej będziemy też kontynuowali i pogłębiali te badania, odwołując się już też do tego zasobu danych, który został zaraportowany między innymi podczas ewaluacji działalności naukowej. Ten portal będzie rozszerzony również o elementy związane z infrastrukturą badawczą i samą mapą zaawansowanej aparatury w takiej formie bardzo zwizualizowanej oraz, tak jak powiedziałem, dalszym rozbudowywanym porównywania uczelni w wielu aspektach, w wielu płaszczyznach. I żeby odwołać się już do pewnych konkretnych wniosków czy analiz przygotowanych przez naszych badaczy, chciałbym tutaj przywołać pewne statystyki, pewne dane dotyczące trendów publikacyjnych. Tutaj akurat posłużę się takim przekrojem z lat 2019-2021, czyli od momentu opublikowania nowego wykazu czasopism.
Dane pochodzą z naszego systemu Polska Bibliografia Naukowa, także nie są to dane tylko i wyłącznie związane z ewaluacją. Są to dane właśnie pochodzące z całego zakresu raportowania tutaj publikacji polskich naukowców w tym okresie. Jako pierwsze zjawisko, na które chciałbym zwrócić uwagę, ale też nie dokonując jego interpretacji, nie czuję się do tego uprawniony, no to fakt, iż najwięcej publikacji, najwięcej artykułów zostało zaraportowanych do takich czasopism o punktacji 20 punktów według nowego wykazu. Natomiast proszę zwrócić uwagę, że te różnice pomiędzy pozostałymi punktacjami, zwłaszcza jeżeli chodzi o 100 punktów, nie są znaczące. Jeszcze jednym ciekawym wskaźnikiem, ciekawą analizą jest odniesienie publikacji do czasopism w tym przekroju lat 2019-2021. To, co Państwo widzicie, tak jak powiedziałem, pochodzi z takiego jakby pierwszego, można powiedzieć, roboczego podsumowania na podstawie danych z systemu PBN. I to, na co w pierwszej kolejności można tutaj zwrócić uwagę, to to, co szeroko się też dyskutuje w środowisku, czyli duża reprezentacja wydawnictwa, jakim jest MDPI. Żeby to jeszcze jakoś odnieść do pewnych trendów, do pewnych zjawisk już dziejących się na osi czasu, chciałbym zwrócić Państwa uwagę na ten przełom, który właśnie nastąpił w roku 2019. No tutaj można powiązać to oczywiście w pierwszej kolejności z pojawieniem się wykazu czasopism, ale też właśnie z taką ekspansją tego nowego modelu pozyskiwania autorów i nowego modelu publikowania. No widzimy na podstawie tych danych, że jakby te zjawiska przybierają na sile. Dokonując już pewnej takiej statystycznej generalizacji czy statystycznego podsumowania, warto też zwrócić uwagę na jakby stopień koncentracji artykułów w pewnej wąskiej dosyć grupie czasopism, czyli około 20% zaraportowanych artykułów naukowych pochodzi z 34 czasopism, a w przypadku 380 czasopism stanowi to połowę zaraportowanego zbioru. Więc widzimy tutaj dużą koncentrację. Oczywiście mówimy tylko o takich artykułach, które byliśmy w stanie powiązać właśnie z wykazem czasopism. Dla przykładu, dla uzupełnienia, dla 226 czasopism w bazie PBN zaraportowano co najmniej 100 artykułów naukowych. Odchodząc już trochę od kwestii związanych z naukometrią, z analizą danych naukowych, chciałbym odwołać się też do tego obszaru szkolnictwa wyższego, obszaru dydaktyki. I tutaj konkretną formą jakby realizacji tych badań, tych analiz przygotowaną przez nasz instytut jest system ELA, Ekonomiczne Losy Absolwentów. System ten jest dosyć też unikalny w skali międzynarodowej.
No, cieszy nas zawsze, gdy słyszymy na różnego typu forach, gremiach właśnie podkreślanie jego zaawansowania, jego zakresu, jego rangi. Ostatnio taka jakby pochwała, czy takie jakby podkreślenie wagi tego systemu zostało chociażby wyartykułowane przez Komisję Europejską, która stwierdziła, że jest to prawdopodobnie najbardziej zaawansowany tego typu system w Europie. Jest to rozwiązanie też unikalne w zakresie tego, jak głęboko, jak daleko można analizować te dane, które są raportowane właśnie na potrzeby administracyjne. Sam system nie spełnia już tylko tego zakresu raportowania czy analizowania losów ekonomicznych absolwentów, ale te badania są rozszerzone na kolejne grupy, chociażby doktorantów oraz osób ze stopniem doktora. Można powiedzieć, że ten system ma też taki wymiar wręcz cywilizacyjny, to znaczy no, jego rola sprowadza się w dużej mierze do tego, żeby zwracać dane obywatelom, tak? Czyli te dane, które są pozyskiwane do różnych celów z pieniędzy publicznych, jakby później są zwracane w formie konkretnej informacji, też jakby wpływają na wiele istotnych zjawisk, chociażby na rynku pracy. Można powiedzieć, że normują pewne zjawiska, pewne asymetrie, pewne nierównowagi, chociażby w tej relacji pracodawca-pracobiorca. Mamy tutaj realne odniesienie do zarobków, do sytuacji zawodowej właśnie chociażby przy różnego typu negocjacjach, więc to jest taki duży walor. Na marginesie też pozwolę sobie wspomnieć i skądinąd wiemy, iż nawet są prowadzone bardzo często zajęcia w szkołach i na uczelniach z obsługi tego systemu dla studentów, właśnie po to, żeby jakby w pełni jakby wykorzystać jego potencjał. Potencjał jest naprawdę ogromny. W najbliższym czasie będzie on dalej rozszerzany, będzie pogłębiany o kolejne zjawiska. W tym momencie chciałbym przywołać Państwu jako takie ciekawe wnioski z tych analiz, chociażby te dotyczące zjawiska tak zwanego dropoutu, czyli mówimy tutaj o porzucaniu studiów w trakcie. Odnosząc w czasie tą analizę, można dojść do takich wniosków, że generalnie osoby, które zdecydowały się kontynuować studia, po, no powiedzmy, że w pierwszym roku nie jest to aż tak bardzo widoczne, ale w kolejnych latach ta różnica się znacząco zwiększa. Sytuacja tych osób na rynku pracy wygląda zdecydowanie lepiej. Myślę, że to jest pozytywny wniosek. Generalnie rzecz biorąc, ELA jako system ma też na celu właśnie podejście to evidence-based policy, czyli opieranie się na danych, a nie na pewnych wyobrażeniach, stereotypach, dowodach anegdotycznych, jako takie jedne z wielu, bo na potrzeby prezentacji wybrałem tak naprawdę tylko dwa wnioski, które idą troszeczkę w poprzek ogólnym przekonaniom. Chciałbym przywołać chociażby te, które wynikają właśnie z analizy chociażby sytuacji zawodowej lekarzy i pielęgniarek. Panuje takie powszechne przekonanie, iż te grupy zawodowe po zakończeniu studiów masowo opuszczają Polskę i o ile w przypadku cudzoziemców no, ta sytuacja jest troszeczkę bardziej zróżnicowana, to w przypadku obywateli polskich dane w tym okresie, który poddaliśmy analizie, wskazują na coś zgoła innego. Jest to bardzo wysoki poziom osób, które po zakończeniu studiów jednak zdecydowały się kontynuować pracę w Polsce, a zwłaszcza bezpośrednio w służbie zdrowia. Dotyczy to zarówno lekarzy, jak i pielęgniarek i położnych. Oczywiście ja znowu nie dokonuję się, znaczy nie pretenduję do tego, by dokonywać jakiejś interpretacji tych danych. Chciałbym Państwa zachęcić do zapoznania się z samą platformą, z tymi raportami, żeby samodzielnie wysnuwać wnioski i zapoznać się też z metodologią ich prowadzenia. Kolejnym takim przykładem tego, jak analityka wspiera właśnie podejście oparte na jakby rzeczywistych zjawiskach, a nie wyobrażeniach, jest chociażby taki mit, czy takie przekonanie związane z tym, iż absolwenci z małych miejscowości nie do końca dobrze radzą sobie z wyzwaniami rynku pracy. Znaczy oczywiście tutaj nie do końca dobrze w ujęciu takim relatywnym, to znaczy porównując to do sytuacji dużych miast czy dużych aglomeracji. Nasze dane, nasze analizy wskazują, że no jakby ta sytuacja wygląda troszeczkę inaczej. Tak? Oczywiście wciąż możemy mówić o większych zarobkach w dużych miastach, wciąż możemy mówić o pewnych uwarunkowaniach metodologicznych tego badania, natomiast no, zwłaszcza w ostatnim jakby stanie rynku pracy, po ostatnich zmianach, zwłaszcza tych podyktowanych pandemią, widzimy, że ta rzeczywistość jest na tyle dynamiczna, że powinniśmy za każdym razem jakby weryfikować swoje przekonania i za każdym razem jednak odwoływać się do pewnych konkretnych danych. Na końcu niejako mojego wystąpienia, już w takiej formie dygresji, chciałbym zaznaczyć, iż powinniśmy mieć zawsze na uwadze w kontekście tych dyskusji, które prowadzimy, na ile wskaźniki, miary, które stosujemy, nie podlegają pewnej erozji. Ta erozja jest w naukowy sposób uzasadniona właśnie tym zjawiskiem nadmiernego polegania na samych miarach, a nie na pewnych zdarzeniach w rzeczywistości, które powinny ona mierzyć, i też takiej swoistej grze, która prowadzona jest, można powiedzieć, pomiędzy instytucjami dokonującymi pewnych analiz, ewaluacji, a tymi podmiotami, które tym analizom podlegają. Musimy w moim przekonaniu zawsze mieć to na uwadze, analizując konkretne kryteria, analizując konkretne miary, na ile są one wiarygodne, a na ile są właśnie poddane presji tego typu zjawisk. Przechodząc już do podsumowania mojej prezentacji, chciałbym właśnie zwrócić uwagę, iż najlepszym dowodem na to, iż te centralne systemy i ten model zbierania danych, który stosujemy w Polsce i jego korzyści wynikające dla ogółu obywateli, podkreślają plany cyfryzacyjne naszego ministerstwa, czyli budowa kolejnych usług, kolejnych rozwiązań, które właśnie mają na celu coraz większą integrację, ale coraz większe też jakby objęcie kolejnych grup obywateli, kolejnych grup użytkowników tych systemów właśnie jego obsługą. Tutaj wspomniany projekt Ludzie Nauki, jak również portal Edukacja.gov jest tego wymiernym przykładem. Znowu zakładamy, że te dane zostaną tutaj wykorzystane w celu budowy konkretnych rozwiązań, które właśnie usprawnią tą cyfrową rzeczywistość. Jeszcze raz zwrócę uwagę na te trendy międzynarodowe, zwłaszcza w kontekście polityki Open Science, które stoją przed nami. To będzie kolejne duże wyzwanie, na które też musimy się przygotować. I myślę, że jesteśmy dobrze przygotowani właśnie dzięki chociażby temu wysiłkowi, który został podjęty przy okazji ostatniej ewaluacji działalności naukowej. Natomiast trochę na marginesie tej dyskusji chciałbym też zwrócić uwagę na takie zjawisko, iż żeby osiągać te wymierne korzyści, musimy dążyć do tego, by te dane były wiarygodne, ale też żeby były <clears throat> raportowane na bieżąco, tak? Czyli żebyśmy starali się, zwłaszcza w kontekście danych <clears throat> naukowych, przepraszam, <clears throat> starali się myśleć jakby na takim, o dążeniu do tej pętli zwrotnej, czyli pozyskiwaniu jak najszybciej wiedzy z danych, a nie myśleniu o tym jako procesie sprawozdawczym właśnie zaspokajającym te potrzeby informacyjne instytucji centralnych. To była całość mojej prezentacji. Bardzo dziękuję Państwu za uwagę. Zachęcam do uczestnictwa w dalszej części konferencji.